Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Nie daj, nie daj! Nie daj, nie daj! Tą rękę łap tu czy tu, tak, trzymaj ręce! Walcz o chwyt! Nie daj, nie daj! Nie dawaj, nie dawaj, dobrze się bronisz! Próbuj łapać za pas, próbuj łapać za pas! Próbuj łapać klamrę! Dawaj, Olaf, łap za klamrę i pójdź rób! Posadź go, próbuj go posadzić, Olaf! Na swoją lewą, dobra? Niżej na nogach, Olaf! Niżej na nogach!
Dobra, to ja lecę zobaczę. To ja stanę na Gdzie stawiam w ogóle? Mam nadzieję, że
Trzymaj ciasto, ciasto, pozycja! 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 Nogi, wciąż nogi za, wciąż nogi za!
Oddaj! Mocno kopnij też!
Za nogami!
Lewa noga, Olaf! Uderzaj, tak! Łap, łap, szyję, łap, łap, łap! Łap! Spróbuj!
Niżej!
Odejdź! Łap go! Przekręcaj!
Trzymaj, trzymaj rękę głową!
Głowa na środek klatki! Głowa na środek klatki! I presja! Na siatkę! Głowa na środek klatki, Olaf! Tak jest! I ciągnij do góry! Trzymaj to, trzymaj to! Trzymaj to! Trzymaj to na spokojnie, próbuj dopinać. Głowa do góry! Ale na środek klatki, na środek klatki! O właśnie! Wyżej, klatkę zasuń bardziej! Trzymaj! Uderz to, uderz to, uderz! Uderz! Tak! Powtórz! Oddaj coś! Oddaj! Lewa noga, Ola! Lewa noga! Przygotuj! Nie daj! Tak! Już lewa noga! Kopnij go!
Plecy, plecy, plecy!
O siatkę, opychaj go o siatkę! Daj go na siatkę i próbuj wybierać nogę! Dociskaj i uderz, uderz, uderz!
Dobrze, do niego, do niego!
Olaf, kopnij prawą nogą!
Dobrze, Dawid!
Ty miałeś kopnąć!
Przewróć go!
Minuta do końca, Olaf! Tak!
Trzymaj go!
Ej, Ręce, noga, dawaj, Olaf!
Trzymaj!
Dawaj, dawaj! Pójdź! Łap go!
Zaciągnij, Na niego!
Tak! Daj go na siatkę!
Super!
Prawa noga, dobrze! Już! Nie daj! Łap go! Ej, do góry wstawaj! Olaf, 30 sekund do końca! Olaf, musisz! Boks i dawaj! Już! Już ręce! Łap go za głowę! Łap go za głowę! I powtarzamy! Wyciągaj! Tak! Jest dobrze, Olaf! Łap pas! Nie daj mu! Łap pas! I rzucaj! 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 Dawaj, Olaf, boksuj! Tak! Noga! Dawaj! Tak! I noga! Tak! Dobrze! Ładna walka! Super, chłopaki! Dobra robota! Dobra robota! Super!
Dobrze!
Nie jednak głośno, ale...